Na początku Bóg stworzył dwoje ludzi, Adama i Ewę. Ale pytanie zaraz nasuwa się, kogo poślubiali synowie Adama i Ewy? Cześć, jestem Tomek, to jest kanał Kamyk w bucie. Dzisiaj rozmawiamy sobie o tym, kogo poślubiali synowie Adama i Ewy, bo pytanie to nurtuje wiele osób. Jednak pozwól, że zanim przejdziemy do odpowiedzi na to pytanie, gdzie mam zamiar odpowiedzieć prosto, zwięźle i na temat w sposób, myślę, zrozumiały, żeby do każdego dotarło, ale chciałem zadać najpierw Tobie pytanie. Dlaczego szukasz odpowiedzi na to tytułowe pytanie, kogo poślubiali ci synowie Adama i Ewy? Bo jeżeli jest duża szansa, że szukasz odpowiedzi na to pytanie po to, aby znaleźć tylko jakiś pretekst, jakąś furtkę do tego, żeby wziąć i Biblię wywalić do kosza, żeby nie mieć nic wspólnego z Bogiem, żeby tylko jakoś znaleźć punkt zaczepienia, jakiś taki dobry pretekścik do tego, żeby o, to mi się nie podoba, tutaj znalazłem jakiś haczyk, jakieś coś i już nie muszę się tym interesować. Więc zapewne, jeżeli nie odpowiada Ci w ogóle sama koncepcja stworzenia i to, że Pan Bóg stworzył dwoje ludzi, na początku mężczyznę i kobietę, Adama i Ewę, skoro nie Bóg stworzył ludzi, to ludzie sami się stworzyli w procesie ewolucji. Chciałem Tobie zadać właśnie pytanie, dlaczego wierzysz wtedy w ewolucję, bo jeżeli wszystko powstało z niczego, co jest w ogóle naukowym bezsensem, że wszystko miałoby powstać z niczego, że to nie tylko nic, wszystko z niczego, ale że to nic miałoby być takim początkiem wszystkiego. Nic razy nic równa się, wiem, że to jest może już wyższa matematyka, ale to się równa również nic. Teoria ewolucji mówi o tym, że nic wybuchło, później nam się tam gotowało miliardy lat w takiej zupce, no i nagle mamy pierwszy organizm. I pytanie teraz, ja bym chciał zadać Tobie, jeśli wierzysz w ewolucję, że kogo poślubił ten organizm? Jeżeli już mieliśmy tego pierwszego małpoluda, to skąd się wziął drugi, a raczej druga małpoludzica do pary, do tego małpoluda? Skąd akurat, skoro jedno się wzięło, to drugie się znalazło? I jakie było prawdopodobieństwo tego, że ten jeden małpolud znajdzie drugiego takiego, żeby z nim akurat można było współżyć, żeby powstało potomstwo i żeby dalej się rozmnażało? No ale wtedy, jeżeli mieliśmy te dwa małpoludy, no to skąd się, jak znalazły te dzieci tych małpoludów później kogoś do... No i sami widzicie, że to nie ma sensu kompletnie. Tak więc teraz, skoro już ta teoria ewolucji i ta cała naukowość jej, jak widzicie, w paru zdaniach od razu się rozbija jak fala o skałę, nie ma kompletnie sensu, to chciałem odpowiedzieć na pytanie tytułowe. Kogo poślubiali synowie Adama i Ewy? I odpowiedź jest taka, że synowie Adama i Ewy poślubiali swoje siostry.
Tak. Poślubiali swoje siostry, bo powód był dosyć prosty. Nie było nikogo innego do poślubienia. Adam i Ewa mieli dzieci, mieli synów, mieli córki i oni wiadomo, że musieli poślubiać siebie później nawzajem, żeby zaludnić ziemię. Dopiero później w historii Bóg wprowadza zakaz poślubiania i posiadania potomstwa z bliskim krewnym. Powodów może być kilka, jednak my wiemy już z nauki, że posiadanie potomstwa z bliskim krewnym powoduje pewne problemy, jeśli chodzi o jakieś deformacje, jakieś mutacje w kolejnym pokoleniu, w tym potomstwie. Więc Bóg wiedział, skoro Adam i Ewa zostali stworzeni doskonałymi ludźmi, oni byli lepsi, bo również nauka dowodzi to, co Biblia uczy, że żyjemy w świecie, który jest upadły. On ciągle, ciągle niszczeje. Niszczeje również nasze DNA i jeżeli z doskonałego DNA Adama i Ewy wchodziłyby pewne mutacje po grzechu, no to zanim doszło do punktu, kiedy te dzieci miałyby pewne deformacje już widoczne i które byłyby niebezpieczne nawet dla funkcjonowania organizmu, wtedy Bóg wkracza i mówi: od tego momentu nie chcę, żebyście to robili, jest to złe. I poza tym było już na tyle dużo ludzi, że już nie trzeba było tego robić, bo było po prostu na świecie mnóstwo innych osób do wyboru. Podsumowując, Bóg stworzył Adama i Ewę, oni mieli dzieci i ci synowie poślubiali swoje siostry. Odpowiedź, mam nadzieję, że jest prosta, że jest zrozumiała i nikt nie będzie miał już z tym problemu. Ale również mam nadzieję, że nikt już nie będzie miał problemu z właśnie podejściem do teorii bardzo naciąganej ewolucji. Dzięki, zapraszam na kolejny odcinek i do usłyszenia. Cześć!